Uwaga! Słuchajcie, Sylwester, ee, Spindlerowy Młyn i jedyny w swoim rodzaju prawdziwy Rzymianin na nartach.
Nie, nie.
<laughs> Uwaga! Taki, takie cuda to tylko tu.
Kurwa, masz fajkę?
Słuchajcie, naprawdę.
Uwaga, będzie Ja też nie ma lipy.
Zobaczcie, prawdziwy, prawdziwy Rzymianin, Rzymianka. Proszę bardzo, co tu się dzieje.
Tak jest. Uważaj, proszę bardzo.
Zapraszamy. Słuchajcie, teraz mamy drugiego Rzymianina na nartach.
Jest dobrze. Jest dobrze. To mnie martwi.
Ale tu się zapowiada.
Jest dobrze, ale to mnie martwi.
<laughs> Ale tu się zapowiada, tu się zapowiada, że za chwilę będzie dwóch Rzymian na dwóch nartach.
No proszę. O, odpowiedni but na odpowiedniej narcie, no.
Teraz próbuj jechać, pokaż.
Nie, nie, bo wypierdam.
Skręt N W, jedziemy skręt N W. <laughs>